Szanowni Państwo, ponownie spotykamy się na dworcu kolejowym w Wadowicach. Ci z Państwa, którzy śledzą wadowickie media społecznościowe, witryny internetowe, z pewnością wiedzą, że w ostatnich dniach Komisja Rozwoju Gospodarczego Rady Miejskiej rozpatrywała sprawę przebudowy budynku dworcowego w Wadowicach, aby uczynić go funkcjonalnym dla mieszkańców. Jednym głosem przewagi przeważyła opinia tej komisji, że należy dworzec zmodernizować ze środków własnych i ze środków unijnych. Dobrze, że stało się to niemal w ostatniej chwili przed datą, w której należałoby przekazać środki unijne na ten cel do Urzędu Marszałkowskiego w Krakowie. Otóż wydaje się, że ten budynek, przed którym stoimy, pochodzący z 1887 roku, zasługuje na coś znacznie więcej. Nie tylko jadłodajnia, ale także powinna być czynna kasa biletowa, poczekalnia, filia biblioteki, instytucje pozarządowe, lokalne stowarzyszenia, kiosk z gadżetami. Otóż wydaje się, że gdzie jak gdzie, ale w Wadowicach, jednym z najbardziej rozpoznawalnych miast Polski w skali światowej, dworzec kolejowy powinien być wizytówką. Podam Państwu taki przykład. Kilka lat temu pociągiem od strony Bielska przyjechała do Wadowic grupa rowerzystów młodych Hiszpanów, którzy chcieli oczywiście zaliczyć w ten sposób miasto Jana Pawła II. I niechże ten dworzec stanie się taką wizytówką. Tutaj, antycypując dalsze wydarzenia, chcę Państwu powiedzieć, że jeżeli pewne sprawy pójdą we właściwym kierunku, to w grudniu 2022 roku, czyli za 2,5 roku, do Wadowic dotrą nowoczesne jednostki elektryczne, takie jakie kursują na co dzień między Wieliczką, Krakowem Głównym, a lotniskiem w Balicach. Dlatego, że w przyszłości linia 117, przynajmniej po Andrychów, ma być objęta szybką koleją aglomeracyjną aglomeracji krakowskiej. Otóż, proszę Państwa, od niedzieli wchodzi w życie kolejna wersja tegorocznego rozkładu jazdy. Co ona przyniesie? Widzimy tutaj tablicę z napisem przyszły rozkład jazdy i sporo relacji kolejowych jest ujętych, napisanych czcionką koloru czerwonego. Co to oznacza? Wraca pociąg Podhalanin od 26 czerwca.
relacji Szczecin-Zakopane i przez krótki czas, poczynając od niedzieli, najpierw weekendy, a w ostatnie dni czerwca codziennie, będą kursowały jeszcze dwa inne pociągi dalekobieżne. Intercity Oscypek relacji Warszawa Wschodnia-Zakopane oraz Twoje linie kolejowe pociąg o nazwie Halny z Zakopanego do Bydgoszczy. Dlaczego te pociągi pojawią się tutaj? Te pociągi pojawią się tutaj przejściowo i na krótko dlatego, że normalnie kursują do Zakopanego od Bielska Białej przez Żywiec do Suchej Beskidzkiej, ale tam przejściowo linia jest w remoncie. Otóż od 1 lipca zakończy się remont tamtejszego odcinka linii numer 97 i równocześnie rozpocznie się remont odcinka linii kolejowej 117 od Wadowic do Andrychowa i pierwszy etap tego remontu ma potrwać od 1 lipca do 29 sierpnia. Wtedy przestaną kursować wszystkie pociągi i pociągi lokalne, a także Podhalanin będą obsługiwane zastępczą komunikacją autobusową. Jak Państwo z pewnością wiedzą, odcinek z Wadowic do Andrychowa liczy 13 km długości. Ma być kompletna wymiana torowiska i ponadto ma być przebudowa układu torowego w stacji Andrychów po to, aby tam, gdzie jest to możliwe, gdzie geometria linii na to pozwala, pociągi mogły po remoncie rozwijać prędkość 80 km na godzinę zamiast dotychczasowej prędkości 40 km na godzinę. W przyszłym roku planowana jest budowa mijanki w Barwałdzie Średnim z równoczesnym przeniesieniem dotychczasowego przystanku Barwałd Średni, a w roku 2022 planowane jest otworzenie łącznicy w Kalwarii Zebrzydowskiej w kierunku Krakowa, po to, żeby pociągi nie musiały wjeżdżać do Kalwarii Lanckorony, zmieniać czoło i tracić co najmniej 10 minut na tym procederze. Co jeszcze chciałbym Państwu powiedzieć? Można skorzystać z okazji i póki jest, przejechać się tym pociągiem Warszawa-Zakopane, przynajmniej do skansenu w Chabówce, który został już po epidemii otwarty. Dla ciekawostki powiem, że ten pociąg, o którym mówiłem poprzednio, Intercity Oscypek, będzie składał się z najbardziej nowoczesnych wagonów, które normalnie są w składach pociągów ekspresowych, Express Intercity, i są przystosowane do prędkości 160, a nawet 200 km na godzinę. Z pewnością Państwo zapytają, czy w związku z pandemią przyjedzie jakiś pociąg retro. Oczywiście w planie wstępnym były takie dwa pociągi zabytkowe, planowane i na ten rok. Nie wiemy jeszcze dokładnie, czy takie pociągi przyjadą, a jeżeli tak, to kiedy. Oczywiście będziemy o tym Państwa informować. Dziękuję za uwagę, kłaniam się, do widzenia.